Boża Nadziei, 9 grudzień 2023 w kościele świętego Józefa na Wandsbeku, mieście zawierzonej Matce Bożej. 22 lipca 1227 roku Adolf IV, biskup Bruno Schauenburg wygrali bitwę. Widzieli Matkę Bożą i świętą Marię Magdalenę. Jak wiele zrobili, jak wiele miast założyli, klasztorów. Adolf IV, pradziadek polskiej królowej, urodzony w Berlinie, który ufundował jej dziadek, Otto III. 28 października 1257. Urodziła się tam nasza polska królowa. Polska królowa się urodziła w Berlinie 25 sierpnia 1270 roku. A potem w Berlinie urodziła się rówieśnica Maksymiliana Kolbe 25 sierpnia 1894 roku. A potem 25 sierpnia w 1905 roku urodziła się siostra Faustyna, która przyprowadziła mnie do Hamburga, miasta Twojego, Matko Boża. Za to dzisiaj chcę podziękować. Koronkę do Bożej Opatrzności Serca Jezusowego podyktował nasz Jezus Chrystus 17 września 1939 roku. Siostrze z Szeretce powiedział, że ludzie nie dziękują mu za łaski, które otrzymują. Więc dziękuję Ci, Panie Boże. Już była akcja Wyszyńskich. Andrzej Wyszyński, chodząc śladami świętych, likwidator Polaków, sędzia, prawnik w imieniu prawa. Wszędzie był jego podpis w 1937 roku.
Brać Polaka dlatego, że to Polak. Nie mieli prawa do niczego. Ale swoją akcję zaczął od 1913 roku, kiedy zorganizowali i zaczęli promocję Adolfa. Utworzyli Związek Zawodowy Solidarność w Moskwie 16 czerwca w 1913 roku, w rocznicę wyboru Piusa IX, papieża Polaków w Rzymie, który ogłosił dogmat o niepokalanym poczęciu 8 grudnia 1858 roku. Był to rok, kiedy powstał Kościół Matki Bożej tutaj w Harburgu. Fundowała ją rodzina Hermana Cohena, Augustyna Marii od Najświętszego Sakramentu, z którym jestem razem tutaj. Nasz Herman Cohen urodził się w Hamburgu w rocznicę praw miejskich Wadowic i w rocznicę powstania biskupstwa Hamburga. Znał Ciebie, Matko Boża Nadziei. Figura jest z 1500 roku. Rozmawiasz ze mną, Matko Boża, słuchasz, co ja mówię. Pamiętam, jak 11 lutego w 2000 roku, kiedy moje serce krzyczało, zaprowadziłaś nas na rocznicę ślubu do Lourdes. Dopiero zobaczyłam później. Tak faktycznie jesteśmy niewdzięczni. Mamy rocznicę ślubu i zdjęcie pod figurą świętego Józefa w Lourdes. Po 3 miesiącach, gdy przyszłam, mówię: Matko Boża, ja Ci nie podziękowałam. Bo my tacy jesteśmy. Nie widzimy łask, które otrzymujemy. Tego dnia dowiedziałem się potem, pytając Maksymiliana: Maksymilianie, kiedy się urodziłeś? 11 lutego w 2000 roku. To jest kościół niezwykły świętego Józefa, gdzie była obchodzona Niedziela Bożego Miłosierdzia, tak jak widziała Faustyna. A przyprowadził do Hamburga właśnie Faustyna. Głos serca 13 maja w 1981 roku powiedział, że będę w rocznicę Hamburgu, w Hamburgu, na rocznicę ślubu. Cud był niezwykły. Byłam.
Byłam. Ale to trzeba oczyszczenia, pisał mi tato, zaufaj siostrze Faustynie, że codziennie modlą się przed Matką Boską Fatimską, żeby anioły połączyły rodzinę. I ten cud się stał. Pamiętam moje urodziny, 7 luty 83, kiedy otrzymałam od taty rosołki, a z tyłu 300 marek. Zarobił na tłumaczeniach o aniołach i o diabłach do Szwajcarii. Mogło to być życie. Mógł nie mieć problemów finansowych. Dał mi to za dobre serce, a w życiu nie była głodna. Mój tato codziennie chodził do kościoła, miał 40 stopni gorączki. Mówię, tato, chory jesteś. Tato powiedział, nie, ja jestem Bóg. Wysłuchuje naszych próśb. Tak było wielokrotnie. I wysłuchał 10 marca w 83 roku, czwartek. Wiedziałam, że coś trudnego jest. Umierał mój tato na zawał serca. Przybył obraz Jezu, ufam Tobie. Wedle wizji Jana Bosko do Hamburga. Przeznaczony był dla księdza Michałka. Aresztowano obraz w porcie, że to dzieło sztuki. Obraz Jezus Miłosierny na dwóch cokołach, Eucharystia i Maryja. Zbliżała się pierwsza komunia naszej córki. Ksiądz von der Berg zgodził się na znak łączności z moim tatą, zmarłym w Gdańsku, po lewej stronie ołtarza, wystawić obraz Jezu ufam Tobie. I cud się stał w Rzymie, odległym o 1706 kilometrów. Tam, gdzie urodził się 2 marca 915 roku święty 132 papież Benedykt V, wygnany do Hamburga 23 czerwca w 964 roku przez Ottona I. Cud się stał za przyczyną ojca Pio. Odżyła Wanda Mosko.
która zmarła 19 marca. 19 marca 1983 roku. Potem do tego kościoła tutaj przybył obecny, nazwany papieżem człowiek, Bergoglio. Mówił o męczennikach z Lübeck, zgilotynowanych w Hamburgu 10 listopada 1943 roku, 700 lat diecezji chełmińskiej. Tego dnia, jak wiemy, wcześniej była akcja Gomora. Pierw bombardowano Rzym, a potem Hamburg. Matko Boża, nasza Matko, nasz Hermanie Koenie, który mnie prowadzisz, to tutaj w Hamburgu zginął, został zamęczony biskup Płocka Leon Wetmański 11 lipca 1941 roku, kiedy do obozu Dachau dostarczono biskupa Neuhäuslera, urodzonego przy Dachau 27 stycznia w 1888 roku. Był w Dachau w swoje 56. urodziny 27 stycznia w 1945 roku. W Dachau, gdzie nie było żadnego wyzwolenia więźniów. 29 kwietnia w 1945 roku zamordowano 560 Niemców. Tego dnia Amerykanie bombardowali klasztor w Landshut Urszulanek, gdzie byłam 8 grudnia w 2015 roku o 12 w południe. O 12 w południe. Tego dnia była sprofanowana Bazylika Świętego Piotra i podobno Rafał Piech, urodzony 11 lipca 1960 roku w Siemianowicach Śląskich, zawierzył Siemianowice Śląskie na ulicy Jana Pawła II Matce Bożej. Tylko czemu nie ma miłosierdzia? Czemu miłosierdzie nazywa się wyszczepianie, nazywa się miłosierdziem? Czemu przestępca, biskup z Wadowic za rozkaz, który wydał 16 kwietnia w 2021 roku Guzdek. 16 lipca w 2021 roku otrzymał Białystok, miasto miłosierdzia, arcybiskupstwo, gdzie wszystko pozmieniane. Wcześniej był tam biskup Wajda, który policją wyprowadzał katolików z kościoła, bo dawali program żydowski. Guzdek został biskupem Gdańska, miasta Maryi, miasto Chrystusa Króla. Chrystus Król jest patronem Kościoła Trójcy Świętej, patronem Gdańska. Chrystus Król króluje w Świebodzinie. Chrystus Król jest Panem Wszechświata. Ma się narodzić. Dzisiaj jest 9 grudzień Matki Boskiej z Guadalupe. Wczoraj było Niepokalanego Poczęcia, a pojutrze jest Matki Boskiej Loretańskiej. Matko Boża Wszechwładna. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi, poczęła z Ducha Świętego.